Biorąc pod uwagę to, z iloma toksynami cały czas musi ten organizm sobie radzić, to powiem Wam, że ja czasami wychodzę, jestem pełna zachwytu, zresztą nie czasami, ja naprawdę zaznaczam to, jestem pełna zachwytu, jakie mamy cudowne organizmy, jesteśmy gatunkiem na tej planecie najlepiej dostosowanym do wszystkiego, najlepiej. Żadne zwierzęta nie przeżyłyby tego, co my sobie pakujemy i co my spożywamy. A powiedziałam, że jeszcze chciałabym na chwilkę wrócić, to nie jest o tej konferencji, ale właśnie o tym, żebyście wybierali, tu było dużo mówione na ten temat, żeby szukać, żeby samemu hodować, żeby na przykład swoje ogródki mieć, a nie tylko po to, żeby zbierać coś z tego, bo nie zawsze nam się to udaje, nie zawsze wyrosną te pomidorki i tak dalej, ale ważny jest też ten kontakt z ziemią, ten kontakt z przyrodą, bo to też niesamowicie wpływa na nasz organizm odtruwająco, ale i balansująco, relaksująco i uzdrawiająco. Sam kontakt z ziemią, sam kontakt z roślinami i to, że my wkładamy swoje serce na to, żeby wyrosły, patrzymy, czy tam jakieś robaczki nie podjadają i tak dalej. Słuchajcie, to jest cały czas kontakt z przyrodą. I tak samo szukajcie, bardzo namawiam, i w Polsce też jest to jak najbardziej możliwe, i tutaj jest to możliwe, żeby szukać prywatnych farmerów, ludzi, którzy mają swoje małe gospodarstwa, w których są przeróżne zwierzęta i rośliny, i to wszystko razem ze sobą funkcjonuje i tylko z takich miejsc czerpać właśnie pożywienie.